Prawo i Sprawiedliwość pyta ponownie o sposób wyłonienia firmy świadczącej usługi wynikające z obowiązku ochrony danych osobowych, które realizuje Starostwo Powiatowe w Gnieźnie. Realizuje je od 2 lat pracownia RODO, która zdaniem opozycji wobec obecnych władz powiatowych została wyłoniona w sposób nieprawidłowy.
RIO, czyli Regionalna Izba Obrachunkowa w Poznaniu, przeprowadziła kontrolę tych nieprawidłowości, które przedstawiliśmy na konferencji 11 marca 2021 roku, a dotyczyły one, przypomnę, zamówień ofertowych na usługi RODO, które zostały wystosowane przez Centrum Usług Wspólnych Starostwa Powiatowego w Gnieźnie i dotyczyły placówek oświatowych. My przedstawiliśmy z panią radną Nataszą Szalaty te nieprawidłowości. Wtedy odpowiedź starosty była kpiąca, praktycznie zlekceważył wszystkie te ustalenia, które pani radna po długich, długich badaniach powzięła i nie było żadnej z jego strony reakcji. Dzisiaj mamy taką oto sytuację, że RIO nie dość, że wszystkie te zarzuty, które pani radna Natasza Szalaty przedstawiła, potwierdziło, to jeszcze znalazło cały szereg innych nieprawidłowości, które skutkują tym, że protokół tego wystąpienia pokontrolnego został przekazany do prokuratury rejonowej w Gnieźnie, która najprawdopodobniej prowadzi w tej sprawie postępowanie.
RIO wskazało we wnioskach pokontrolnych na wiele uchybień w tej sprawie, które wcześniej wskazywali radni PiS-u.
Regionalna Izba Obrachunkowa wskazała jednoznacznie na uchybienia, które ja też podnosiłam na kilku sesjach. No niestety nie były one weryfikowane, nie było żadnej reakcji z tej strony, ze strony zarządu, starosty. A tutaj, proszę Państwa, no z takich najbardziej błędów, które się pojawiły, to to, że nie został oceniony rynek, tak, cenowy przy zapytaniu ofertowym. Również nie zweryfikowano zgodności ze szczegółowymi warunkami określonymi w zapytaniach ofertowych. Dalej, zostały wskazane nieprawidłowości, uchybienia spowodowane nieprzestrzeganiem obowiązujących przepisów prawa. CUW posiadał jedną ofertę na świadczenie usług w swojej dokumentacji, czyli była to tylko pracownia RODO. Ponadto umowy, które zostały skierowane po już zapytaniu, po wygranym zapytaniu ofertowym pracowni RODO do placówek oświatowych, zawierały inną formułę niż w zapytaniu ofertowym, na co zwróciła również Izba Obrachunkowa szczególną uwagę, że nie może być takiej rozbieżności. Następnie w zapytaniu ofertowym było sformułowanie, że oferent będzie Swoje usługi realizował w miejscu zamawiającego. Niestety w umowach nie znalazł się ten zapis, tak? Czyli będzie tylko realizowane w formie zdalnej. Ponadto były poprawki skreślane ręcznie na zapisach umowy. Ponadto nie było dotrzymania terminu, gdzie konkurs zapytanie ofertowe powinno rozstrzygnięte zostać do 31 grudnia, a z dniem 1 stycznia powinna zostać podpisana umowa. Tutaj jest ten czas wydłużony o 14 dni, czyli tak naprawdę placówki nasze oświatowe nie były zabezpieczone przez inspektora danych osobowych.
Wątpliwości budzi kwestia rozbieżności w terminach zgłoszenia samej oferty oraz rejestracji firmy w bazie Krajowego Rejestru Firm i inna rażąca kwestia.
Oferta została sporządzona na dzień 29 marzec 2020, ale została zarejestrowana pracownia RODO dnia 5 kwietnia 2020 i nie było tej daty w czasie składania oferty. Dopiero ta data została umieszczona na ofercie pracowni RODO później, czyli wpłynęła do CUW-u bez zapisania daty. Jak też Izba Obrachunkowa wskazała, oferta zgłoszona była na niezgodnym formularzu, który był zgłoszony do oferty. Ponadto jeszcze przekazane zostały wnioski do CUW-u z nakazem naprawy tych uchybień. Ale ja bym jeszcze chciała na coś innego zwrócić uwagę. Proszę Państwa, w momencie, kiedy były realizowane zapytania ofertowe, pracownik starostwa, czyli pani, która prowadziła swoją prywatną działalność, pracownia RODO, była pracownikiem starostwa, co jest niezgodne z artykułem 30 ustawy o samorządzie powiatowym, ponieważ pracownik, który jest zatrudniony na stanowisku urzędniczym, nie może wykonywać żadnej pracy w sprzeczności z tymże swoim wykonywaniem obowiązków, ani no, zachodzi tutaj nawet podejrzenie konflikt interesów.
Poseł Zbigniew Dolata komentuje tę sytuację bez ogródek.
Jakby w pigułce możemy zobaczyć, jak wyglądają rządy Platformy, w tym przypadku w powiecie gnieźnieńskim, gdzie ustawianie przetargów jest taką czynnością, która jest właściwie broniona do samego końca przez starostę Piotra Gruszczyńskiego, czyli koalicję Platformy i Lewicy. No ci ludzie chcieliby dojść do władzy w kraju, no to możemy sobie wyobrazić, jakie byłyby skutki, powrót do tych 8 lat rządów Platformy z lat 2007-2015, marnotrawienie grosza publicznego, ustawianie przetargów, nieprawidłowości, przestępstwa, coś, co się w ogóle nie mieści w głowie, a w powiecie gnieźnieńskim Było praktyką, która kilkukrotnie, przynajmniej w przypadku tych zapytań ofertowych dotyczących RODO, była realizowana i było to ewidentne naruszenie przepisów prawa.
Pracownia RODO zadania Powiatowego Inspektora Ochrony Danych Osobowych świadczy nieprzerwanie od połowy roku 2020. Za swoją pracę otrzymuje miesięcznie po około 140 zł od każdej z jednostek, które obsługuje.
Pokazującej, jacy ludzie.